Szanowni mili widzowie, dzisiaj znajdujemy się w Cieszynie, po polskiej stronie. Tutaj jest właśnie dworzec kolejowy. Jak się tutaj dopytałem starszego pana, kiedyś budynek dworca to był ten budynek z cegły, który Państwo widzą. Później został dobudowany właśnie ten element, to wszystko zostało przebudowane. Obok jest dworzec autobusowy, a tam, gdzie obecnie jest galeria handlowa, był naprawdę bardzo fajny stary dworzec PKS-u. Fajny, funkcjonalny, tam też była poczekalnia, można było spożyć bardzo dobre posiłki. No obecnie jest tam galeria handlowa. W budynku tego dworca, mili widzowie, w środku jest toaleta płatna za 2 zł. Jest biletomat. Kas biletowych nie ma. Są tablice wyświetlające informacje, dokąd i o której odjeżdża jakiś pociąg. To jest główny dworzec po stronie polskiej w Cieszynie. Po stronie czeskiej też jest oczywiście dworzec kolejowy. Oczywiście nie PKP, ale kolejowy. Drodzy widzowie, kolej dotarła tutaj w 1888 roku. Była to linia kolejowa z Bielska Białej do miejscowości Kobylin przez Frydek. A ten dworzec miał, na którym teraz się znajdujemy, różne nazwy, bo był to i Cieszyn Wschodni, i Cieszyn Bobrówka od rzeki, która tu jest. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem w nazwie. No i teraz jest Cieszyn. Widzą Państwo, tak ten budynek wygląda z drugiej strony. Tutaj jest bistro, można sobie spożyć posiłek. A na dworcu znajdują się dwa perony. Dokąd można dojechać z Cieszyna? Proszę Państwa, w jedną stronę, w tą, którą Państwu teraz pokazuję, szlak prowadzi w kierunku Goleszowa, później w kierunku Katowic, a w drugą stronę, mili widzowie, w kierunku Zebrzydowic, czeskiego Cieszyna, potem Frydek, Mystek i tak dalej. Można tu pociągiem przekroczyć granicę. Jest taka możliwość. Bilet, jak ostatnio jechałem, kosztował chyba 5 zł. Tutaj, jak Państwo widzą, jest bezpieczne przejście przez tory. I właśnie tym bezpiecznym przejściem można przejść na sąsiedni peron. Jak Państwo widzą, stoją tutaj składy Kolei Śląskich, które mają tutaj przerwę. Perony są przystosowane do osób niepełnosprawnych. Jest tu czyściutko, miło i przyjemnie. W środku są też, drodzy widzowie, skrytki bagażowe w tym budynku. I tam jest taki napis, że skrytki dziennie są opróżniane o 21:30. Są to skrytki na szyfr. To taka ciekawostka, potem pewnie to idzie do jakiegoś magazynu, czy do jakiegoś konkretnego biura, więc podejrzewam, że ten bagaż nie przepadnie. Z tej strony widzą Państwo, też ładnie widać dworzec autobusowy, stanowiska, z którego odjeżdżają autobusy, także jest to fajnie, bo jest to wszystko zintegrowane, chociaż tak parkingów w pobliżu miejsc parkingowych za dużo nie ma. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował i jak zwykle zapraszam do oglądania kanału Patataj.